Dzisiaj opowiem wam historię o tym, co skierowałem od samego początku Anarchii SMP. Jednak żeby całość w ogóle miała sens i żebyście wszystko dokładnie zrozumieli, musimy zacząć od pierwszego dnia. Dzień dobry. Pytam, witam, witam ja. E? HALUCYNEK! HALUCYNEK! PRZESTAŃ! HALUCYNEK! HALUCYNEK! Lepiej nie! Czekaj, czekaj, czekaj. Bo, ej, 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 to, to ty nie jesteś ten, co zaproponował ten cały pakt Anarchii? Nie. A nie, to jest to ten różowy. Ten no właśnie On jest lody, on jest lody. On jest dobra, bo ja już zapomniałem, ja mam samą pamięć Co wy o tym w całym sądzicie? No co, jest nee. sepaltis, to jest, nie? nie ale wspieracie to? nie może i tak, ale... Jest jak jest, wiemy, wiecie? Ale... Yy, bo wy jesteście przeciwko, tak? Rozumiem? E, tak, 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 tak Absolutnie stary, to jest anarchia Co to jest w ogóle za jakiś gówno pomysł, jakiś park, ja tego co, nie najchętniej eee, bym już teraz ogólnie zabił wszystkich, gdybym mógł, ale tak... Teraz na co to ja poluje Co, nie chcesz bawić w jakiejś na stałym? A ile idziemy? macie serc, fanowie? Ile macie serc na pasku? A co e, 22 22? 22? Ja powiedz mhm. Ja 23 mam A ile masz enchanting seta? Nie mam 15 bo ja mam zero To jakoś szczerze nawet szczerze, bez kłamstw proszę, bo wiecie jakby Chcę mieć od informacje. informację A po co ta informacja ci? A po co ci ta informacja? Ej, ej, podaję, Skąd ta agresja? Czekam, czekam na informację zwrotną but're but're the... Ale... Ale ja chcę wiedzieć po co ci to but're bym wiedział but're but're to Ale jak ci powiem to co się stanie, co się stanie? Wiem, że mają więcej No Znaczy jakby... Jakby my, naprawdę, naprawdę mamy na to plan na razie... Ty A jak ja bym zajmował tego konia? Ty Ty Jakie konia zajmowałem? Ty Zawijamy, zawijamy! Stop agresji! Stop agresji! A ja chcę wam powiedzieć o Return of the Science. Jest to darmowa gra MMORPG, która przynosi was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyróż na przygodę, podczas której zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty PVP podczas intensywnych potyczek z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj krybunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wyraz z drużyną toczy walki Open PVP o dominację na Future Air. A już 14 listopada ruszył nowy serwer Zenkai. Także wydaje mi się, że lepszego momentu na rozpoczęcie gry w Return of the Science nie będzie. Więc wiecie chyba co robić. Wbijajcie z mego linku w opisie, pobierajcie gierkę, oraz zbierajcie ekipę do wspólnej gry. Powodzanka! Czekaj, ja go tutaj zostawię. Ja e, się e, co się dzieje, co się dzieje? Nie, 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 nie. Nie, nie, ja go chciałem, żeby wiesz, żeby on nie czuł się samotny. Bo tak, zostawiony został. Ale to, co, co? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? No jak, ale w, wiesz, kółko chciałem zrobić, kółko testowe Dobra kółko Tak, tak, no. Panowie, panowie, on mi bije, on mi bije! Ja tylko kunia wziąłem, ja tylko kunia wziąłem! A się wziąłeś konia? No bo... No bo on tak stał samotny. Jak chciałem ja przyjechać? Tak ja się kunia boję, no On mi bije. Aktualnie idziemy zobaczyć co się będzie działo na spawnie i tak to w sumie nic. Ej, my też idziemy na spawnę akurat. No to lećcie. To można razem pójść. Teraz z Jakubem, Drawiusem, jak i Blukerem pobiegliśmy w kierunku spawna, gdzie to miało się coś wydarzyć. Jednak kapilę jako jedyny postanowił polecieć do Esa, jak i Halucynka, żeby z nimi porozmawiać. Co po chwili okazało się być błędem, ponieważ wywalił się od Halucynka, a na dodatek jeszcze to. Co to się dzieje? Dobrze, podlewaj. EEEE! ej, To wszystko, babka? Ja to wiesz, eee? tak? Babcia, to dawaj syluszko! Babka, babka ukradła! Babka kradła! Oddaj serce! serce. Proszę oddać serce, proszę Ale ty się kubiegasz, ale ty się biegasz! Oczy okay. ma zamontowaną w biodrze! Babka. Babciu stój, babciu, babciu! Babciu, babciu stój. bo cię potręcimy! Pogadajmy, babciu! Ba Patrzcie na to w parku! Wolniej, wolniej! Słuchze. Ej, dobra jest, dobra jest Idziemy, idziemy, idziemy dobra. Idziemy, maleńka Eee, Ej, maleńka Babka nie, uciekała, nie babka ja ucieka nie. Gońcie na A, a możesz, ja mogę a może, Możemy Amerykę możemy doładować, nie? nie? Nie, nie zabijajcie może mi mi się! Drobnie, do... Może rentę dropnie, może <laughs> rentę dropnie Przyda mi się o, to by się wszyda akurat rodząc. Jak widzicie, od samego początku nie było wcale łatwo. Rudy wywalił się dosłownie dwa razy pod rząd. Jednak nie mogliśmy tak tego zostawić i wszyscy ruszyliśmy za babką. Szczerze? No. Ja, byłem, ja byłem na potrzebach fizjologicznych, wracam, mam ekran, że zginąłam. mi powiedzieli, się. że podobno babka z zimną krwią, z rentą w rękach mnie zabiła. Babciu... Prosimy, nie potrafię, nie potrafię, nie potrwaj. Pamiętasz, jak ja ci na święta na te skarpety z bawełny? No pewnie, że nie, teraz kłamiesz. Babciu, masz iceheimera, to, to tak działa, nie będziesz pamiętała tego, ale tak było. O, dziękuję ci babciu. No, no i koła, tyle to pa! Babciu, babciu! Ja no żartuję, żartuję, słodeczko. Babciu, ty a, mi sprzedajesz serce, a mówiłaś poczekaj, mi... ty... nie, babciu, mówiłaś, że serce na tacy dla, dla mnie wyciągniesz. To babciu, proszę, wyciągnij, no. Ale wyciągnij byłeś w, serce. Byłeś w kościele chociaż? Babciu, trzy razy dzisiaj Stare byłem. byłem, tak, no. to też ze mną no, był. Też Droga krzyżowa była, razem z Jakubem Chodź. na ziemi leżeliśmy, no, babciu. Kabilocz, cicho, Jezu, jak ty gadrzysz, że łeb mnie boli trzaska chodzi? <laughs> Masz, Spokojnie tak, Masz serce ser. ser, ser. O co, babciu, co Żółty Żółty, chamsio, Żółty, żółty się... nie jest w rodzinie Jeszcze babka jest babcia, jesu. Jesu, Barcy, żółty, jesu, ty nie Żółty wuj... nie jest w rodzinie, żółty Bo... cię kłamał ja podrobią, się, podrobią, nie, nie, nie. podrobią się, podrobią się! Jakub, ta biegnij go! Mu, oddaj mu. Babki dwie, do babki z powrotem! Do babki serce bierz. jest! Bierzka pilot! bierz pilot! Weź ba się Bubciu, babciu, Bacz, nie ma Babciu! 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 Bapciu, babciu! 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 Chodzą Babciu! Babciu! nie no, trzymaj, trzymaj, trzymaj! Babciu! Jakby... się kryształem? W emeryturze w nagrodzi, tak? I niby wszystko spoko, kapilot trzymał z powrotem serce, no jednak nie do końca. Do tego samego dnia, chwilę po tej akcji, spotkaliśmy się z ekipą Mantisa. E, chodźcie, chodźcie, tak, <śmum> tak, tak, Uwaga, ten, na babci, gdzie jest babcia? Słuchajcie, koniec tego, koniec Ale. tego, kolejne nie możemy dawać, Nie możemy dawać im wolnej ręki, mówimy, że jakiś się spokój e... na serwerze, mówimy, że będziemy go trzymać, a każdy może robić, co chce. S przychodzi, pije... Klejmy Kłóra się w blokera. Palutowice, się. Ale, na siła, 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 większości. Wklejamy się w blukera po prostu. Ale to w jednego by trzeba cały czas. W jednego, tylko tak. jednego fokusujemy. Wszyscy. Wy nie jesteście w to, czekajcie, na w Postanowiliśmy, że idziemy w to. Trzeba się w końcu przeciwstawić całej grupce, z którą trzymał się S. Bo w innym wypadku to nastanie tu jeden wielki chaos, a na to pozwolić nie mogliśmy. Cię wszyscy musimy ich zabić. Nie serio, bo to chodzi o pokój na serwerze. Masz rację, Marcin, masz rację. Masz rację. To, co to za pokój, jak my będziemy ich teraz zabijać, to w ogóle Bo oni robią to pierwsi. Tylko, że to nic się zmieni. No i są tam, patrz, Idziemy to wy i tam Bez sensu No to co, co twoim zdaniem warto by było zrobić? Jak widać nie porozmawiam O, na pewnie to o, no, dobra, to No to jest jesteśmy, jesteśmy skończeni od razu Trzy, dwa, jeden, zostawię bombę, pa Pa No Paki, nie no bijmy się Nie bijmy się <laughs> Ej dobra, nie no, chodźmy z nim, co my robimy? Czemu my z na górce? Idziemy z nim, ej No co my robimy?

nie. nie. Tak, nie dosyć, że walił się kapilot, to i w dodatku ja. Kluczowe jednakże że padłem z ręki Esa. Jednak dlaczego jest to dla mnie tak ważne? Dobra panowie, trzeba gdzieś stolik postawić, ja bym chciał, chciał z wami rozmowę potoczyć. Proszę zasiąść. To stojąca akurat jest stół, tutaj nie ma. Tu się nie siedzi, tu się kibicuje. Stać do... Panowie, jak wiemy, tego rody masz STG co nie? Gdzieś tam jest. Dokładnie. Jest schowany, jest schowany. No. Mamy go skitranego. A tak, w, w starej bazie tego, no. Nie. Czyli, okej, okay, on jeszcze żyje. Ale mamy jeszcze jedną ważną kartę przystawkową. Czy wiecie jaką? Nie? A nie, wiemy. To chyba mówiłeś. Mówiłem ci? Nie wiem, możliwe, że teraz sobie Nie mówiłem. mówiłeś, ale dobra, powiedz im. Sytuacja wygląda tak, że na samym starcie, nawet się nie skapnąłem, z rodem razem zapakowaliśmy do dziury. Spokojnie, specjalnie wyciąłem wam, co mówiłem w tym momencie. Ale w końcu mogę wam powiedzieć, co takiego dokładnie ukrywałem przed nami, jak i przed całą anarchią. Otóż, na samym początku filmu wyciąłem pewien fragment, który wszystko wam nakreśli. Czemu twój brat chciał się zabić? Albo chciał bardziej, żebyśmy go zabili? Jak się chciał, żebyście wy go zabili? Bo no tak, przyszedł, przyszedł do nas i, i pytał się, czego zabijamy. zabijemy. Prosił, prosił wręcz, żebyśmy go zabili. Kopiemy, kopiemy! Okej. Okay. I realnie myślałem, że będzie to niewinny żarcik i S po chwili znajdzie konia. I jednak nie do końca. S najwidoczniej o niczym nie wiedział, bo gdy ja pobiegłem w miejsce jego zakopania, to koń Rafał nadal czekał. Dlatego postanowiłem, żeby zaprowadzić go do naszej bazy, a przy okazji coś nim zmienić. Nie i on nie. go później nigdy nie znalazł. On ma nie, nie To ja myślałem, że o co innego chodzi. A co innego? Okay. Nie interesuj się. To teraz możemy przejść, a on pokaże, gdzie on jest. Chodź on pokaże, gdzie on jest. I, I będę miał na was bardzo ważne pytanie. Tylko, że on jeszcze żyje. Ja myślałem, że, no to żyje. Jest to agenda, że on już umar. Nie, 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 on no, żyje, żyje Czekaj, ta, czekaj, to! Kurna Ja pierdzielę, No, gdzie? Jezus Nie, no Nie, nie, nie Naprawdę, naprawdę Z kim ja muszę, z kim ja muszę działać to nie I tutaj Czekaj cii, cii, cii. O cholera Umarł O cholera Nie ma go. Nie ma Czekaj, czekaj Umarł. Jest jest, ja jest, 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 Ale on się kiedyś ja nie nazywał, co nie? Ja się zastanawiałem, że go nie ma, ty. A to jest Łafałek. Ty, on zmienił Łafał imię, łafałek. No. łafałek. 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 Teraz pytanie do was, panowie, no bo my tak ostatnio była spina pewna, co nie? Była zadymka, że mhm. tak powiem. I teraz pytanie. Czy możemy to jakoś potraktować jako kartę przetargową? Możemy sobie z tego wygrzebać, czy oddajemy i zero spiny? No wydaje mi się, że nie. Że tutaj... No, tutaj nie, no nie. No Trzeba mi się wydaje, że... Z tego. Mi się wydaje, że realnie S-owi zależy na nim. Wydaje mi się, że to jest najcenniejsze, co dla niego jest. A ostatnio była napinka z babą. Czy jakoś zaszantażować, za że go nie wiem, gdzieś zamkniemy, czy coś z nim zrobimy, czy w zamian za Realnie czy co? możemy go cały czas używać jako karty przetargowej w walkach. Na przykład, jeżeli będziemy się bić z babką, a S się będzie chciał wkleić, no to my mówimy, ale panie Oskarze... Ej, to jest dobre, bo okay. mamy łafałka. I, wtedy, no. nam się tak I wtedy nam nic nie zrobi, tak możemy cały czas. nam to nic ważne. nie zrobi, bo Wtedy nam nie bo mamy w w garści jego konia. Czyli nie traktujemy co? tego jako kartę przetargową za itemy, tylko że po prostu taki immunitet, bym powiedział, coś takiego, że nas nie będą bili? Tak mi się wydaje. To jest no ciekawe, dobra. No, to A, jest dobra, bo jest jeszcze jedna przekmina. No? Co cztery głowy, to nie sto albo tysiąc mm -hmm. albo dziesięć tysięcy? A co okay. gdyby to widzowie podjęli decyzję, co mamy zrobić z koniem Rafałem? Ej, dobra, ludzie często wpadają na genialne pomysły, mi się to podoba, Mi mm. się to podoba. Ej, no, to nie, to nie jest głupie, to nie jest głupie, mi się też to podoba. Może wiecie, Więc może zale, to jest słabo pomysł, ale oni wymyślą coś dużo lepszego, dużo mocniejszego. Daj, dajcie jakieś propozycje, no to nie jest głupie. Ja myślę, że będą traktowane bęgery. Będzie grubo, coś czuję.